Siemano, a w dzisiejszym odcinku wymiana świec w furze obszarnika. A więc tak, B M W E sześćdziesiąt, trzylitrowa benzynka, troszeczkę nie domaga. A mianowicie skończyły się świece zapłonowe po prostu. Także dzisiaj wymiana świec w furze. Zobaczymy, jak to pracuje. Nie no, ona jest rozgrzana teraz, to nie będzie tak widać. Ale na zimnym silniku jest wypadanie zapłonu i też ona ma e, instalację gazową, także ma ciężko. Kurwa, jaki tu syf jest, człowieku, ogarnij tutaj. Nie no, dobrze pracuje to. Dobra, otwieramy machę i jedziemy z, z tematem. Zobaczymy, co tu się dzieje. O gościu, jaki tu jest syf. O Jezu, aż mi się nie chce tego robić. Dobrze, że zdjęte mam tą osłonę. Dobra, bierzemy się za robotę. Trzeba pozdejmować te osłony wszystkie. Inne badziewia, duperele. Także jedziemy. Kurwa, ciszej tam. Gdzie to jeszcze trzyma? Puść. Proszę bardzo, jaki filtr. To... Dobra. Dobra, i teraz mamy dostęp do świec. Także szybka robota. Pik, pik. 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 O kurwa. No co to, rdza? Jakiś nalot? Nie wiem, trzeba będzie wyczyścić. W benzynie chyba. O kurwa, co tu tak do... dojebane? Co to się porobiło tutaj? Kurwa. Żebym nie połamał tego, ty. O jebana mać. Nie no, śrubokrętem to nie. O.
Ciekawe, jak tą ostatnią wyjmę, kurwa. Nie no, trzeba poczyścić to. Ajajajajaj. Dobra. Dobra, wyszło. O kurwa, co to jest? Co to jest, ty? Co to za nalot? Woda czy co? Bardzo mi się to nie podoba. Co to jest w ogóle? Jakby rdza. To pewnie jest po płukance. Płukankę tu zalewałem, tu się wszystko wylało i pewnie się wypaliła ta płukanka. I zostawiła takie ślady. Takie ślady zostawiła. Tutaj zobaczcie. To nie chce schodzić nawet. Śrubokrętem. Dobra, będziemy to czyścić szczotką drucianą. No trochę złazi, ale aż żery są na tym. Na tej cewce, ty. No i tak się prezentuje. Po wyczyszczeniu. Znaczy wyczyszczeniu to nawet nie jest wyczyszczone, ale przynajmniej ta warstwa została zebrana. Jak tu są wżery normalnie aż na cewce. Kurde, teraz jak patrzę, to one są w środku jeszcze takie pordzewiałe są. Wyczyścimy je tak, o. O. Dobra, poczyścimy wszystkie i widzimy się dalej. No ale masakra, że to, że to tak wyżarło ten materiał tutaj. No tak to jest, te płukanki, kurde, zalewać. Dziadostwo. W dupę to zalej, gościu. Dobra, szesnastka. Zobaczymy, co to będzie z tego. Przypala. O kurwa, kto tak dojebał? O ja pierdzielę. O! Poszło. Ja pierdzielę, no nienormalny idiota. Kto tak te świece dokręca, ty? Czekaj, weź przedłużkę jeszcze jedną. Ta była lekko dokręcona. A tam to jakiś nienormalny człowiek to dokręcał. O kurwa. No nienormalni ludzie.
Dobra, luks. Luks, teraz bierzemy cewkę i próbujemy i zobaczymy, co tutaj jest. No co? Biała świeca. Widać trochę wypalona. Nie wiem, czy to będzie obejmowała kamera. Już tu się ten czubek wypalił. Ale jest na biało kopcona, także przy spalaniu gazu chyba tak powinno być. Może trochę sadzy tam z oleju. A tam pani nie bierze oleju, nic. Nic grama nie dolewam. Druga świeca. Taka sama, identyczna. Drugi gar w porządku, panie. Trzeci gar. Taki sam. Czwarty gar. I ostatni cylinder. Tutaj jakby więcej tego nagaru jest takiego na tej świecy. A tak się prezentują wszystkie świece po gazie. Białe to będą od gazu. Dobra, nowe świece będą. Firmy Denso T T. Najtańsze jakie są na rynku dostępne. Zobaczmy. Patrzcie. Nówka funkiel. Dobra, dokręcamy to z momentem dwadzieścia osiem niutonometrów. Dobra, wbrew pozorom one nie muszą być tak mocno dokręcone. Tam jest ta podkładka taka, co się wygina. Dobra, dokręcamy to. Pyk, troszeczkę. Na paluszek. O, pyk. Pyk, o, starczy. Czuję po palcu, jak mnie boli. O, dobra, tu jest fest. Dobra, dobra, wszystkie siedzą. Idziemy zobaczyć, jak będzie palić. No działa. Działa elegancko.
Dwuja. I rura. Dobra, to trzymajcie się do następnego odcinka. Zostawcie suba, komentarz, no i lajka oczywiście tam na dole. Siemano.